Idę spać. Kocham moje kochanie i... Kocham moje kochanie już. Nie ma innej opcji. Nie ma. Nie ma. Słuchajcie, nie ma innej opcji. Jest moje kochanie i nie mam innej. Nie, nie no kurwa, nie ma innej opcji. A raz to zgaszę. Idę spać. W ten śmietnik, kurwa. O, kurwa. Ciężko będzie. A spoko. Gdzieś godzina 20, 20, która jest teraz dopiero? Muszę to zaraz. Jest koło 6, koło 5. No to gdzieś koło 6, 7. Nie dam rady z wami. Już wolę swoje kochanie. Bez kitu. <laughs> Teraz będziecie mi ubaw mieli, czy chrapie, czy nie.